Natalia Ziętowska, witam i zapraszam na serwis informacyjny telewizji S L D. Legalna i za darmo. Taka ma być internetowa biblioteka filmowa Wideo na życzenie. Usługę niebawem zamierza wprowadzić koncern S P I International Polska. Darmowe filmy mają być dostępne w kilkunastu krajach, w tym także w Polsce.
Koncern S P I zamierza wprowadzić usługę nie tylko w Polsce, ale także w wielu krajach na całym świecie. Dzięki niej widzowie będą mogli obejrzeć film w dobrej jakości, bez uiszczania jakiejkolwiek opłaty i przede wszystkim legalnie. Jednak w zamian, tak jak w tradycyjnej telewizji, trzeba będzie oglądać reklamy.
Rzeczywiście, projekt wydaje się być bardzo interesujący, szczególnie biorąc pod uwagę perspektywę prawa autorskiego, dlatego że jest on związany jakby mocno z prawem autorskim. Jest to pierwszy projekt tak naprawdę w skali europejskiej, być może jeden z pierwszych w skali, w skali światowej, który daje możliwość dostępu internautom, gratyfikację dla tych internautów, którzy będą chcieli po prostu skorzystać z tej oferty. Oczywiście w zamian za oglądanie reklam. Jest tu po części delikatna, ukryta opcja płatna, bo nasz czas jest również bardzo cenny.
W stanowisku przesłanym do naszej redakcji prezes Piotr Reisch wspomina, że w ciągu kilku miesięcy koncern S P I ma zakończyć pracę nad internetową biblioteką filmową Wideo na żądanie. Filmy będą dostępne za darmo. Prezes zapewnia, że S P I International Polska zamierza wprowadzić usługę w kilkunastu krajach, w tym w Polsce. Na początek zostanie udostępnionych ponad sto filmów. Firma w zakresie wideo na żądanie współpracuje z polskimi operatorami, między innymi siecią kablową Multimedia Polska.
Posłowie S L D chcą utrzymywać kontakt z wyborcami i angażować się w działalność w stolicy. W siedzibie S L D przy ulicy Rozbrat znajdują się biura poselskie Lewicowego Samorządu Warszawskiego, a także ostatnio europosła Wojciecha Olejniczaka.
Nowo otwarte biuro europosła Wojciecha Olejniczaka czynne jest codziennie w godzinach od dziesiątej do siedemnastej. Asystenci eurodeputowanego będą między innymi przyjmować interesantów, informować o działalności Parlamentu Europejskiego oraz działalności poselskiej.
Rozpoczęliśmy działalność pierwszego września. Od tego czasu przyjmujemy wizyty mieszkańców Warszawy, Okręgu Warszawskiego, którzy mogą przedstawić posłowi do Parlamentu Europejskiego swoje, swoje sprawy. Są one często bardzo podobne do tych, które są przedstawiane posłom do Parlamentu Krajowego. Tutaj przykładowo sąsiadujemy z biurem posła na Sejm Ryszarda Kalisza, więc często tak jest, że osoby, które odwiedzają posła Ryszarda Kalisza, również nam przedstawiają swoje problemy, tak? Natomiast nie chcemy, żeby biuro Posła do Parlamentu Europejskiego było takim typowym biurem poselskim, jakich w Polsce jest czterysta sześćdziesiąt. Chcemy, żeby w ogóle poseł do Parlamentu Europejskiego był postrzegany jako pewna instytucja, wokół której koncentruje się życie polityczne. No tutaj ze względu na poglądy Wojciecha Olejniczaka chodzi o życie polityczne po lewej stronie, tak, politycznego spektrum. Przykładowo organizujemy dziesiątego grudnia konferencję, która ma rozpocząć cykl dziesięciu konferencji, dziesięciu konferencji, które opracują lewicową wizję Europy, lewicową wizję integracji europejskiej. Natomiast również działamy jako normalne biuro poselskie, jesteśmy otwarci dla wszystkich.
Polscy posłowie integrują się bardzo chętnie, nie ukrywają także swojego zadowolenia bądź też jego braku. Ale jacy są naprawdę i czy są szczerzy w swoich wypowiedziach, sprawdzał to Kuba Michalak.
Panie pośle, rozmawiamy dzisiaj o szczerości w polityce, o szczerości u polityków. Czy opłaca się być szczerym politykiem?
A czy opłaca się być szczerym człowiekiem?
To zależy w jakiej sytuacji. Do końca szczerym być nie można, nigdy.
To zależy. I, I teraz wy chcecie, żeby polityk był do końca szczery, tak?
Ja, nie, ja niczego nie chcę, tylko pytam.
To znaczy, ja mówię o swoim doświadczeniu. Moje doświadczenie mi mówi w sposób następujący, że jeżeli masz skłamać, to nic nie mów. Czasem nawet kłamstwo, mimo że wiedza moja jest taka, jaka jest, a kłamię mówiąc, że, mówiąc, że nie wiem, jest lepsze od powiedzenia, powiedzenia prawdy. Mówię czasami. Z reguły jest tak, że zdecydowanie lepiej jest powiedzieć prawdę, nawet przykrą, niż skłamać, bowiem to zawsze wychodzi na jaw.
A czy jeśli tak po, przechodząc do y, takiego syndromu Pinokia, czy uważa pan, że politycy tu w Sejmie powinni chodzić z takimi dwumetrowymi nosami, czy może z takimi, jak mają teraz? To znaczy, czy kłamią, czy nie kłamią?
Rzecz jest względna, acz prosta.
Najpierw nos, potem reszta.
Najpierw nos, potem reszta.
Jest pan szczery?
Na pewno, na pewno nie kłamię, na pewno nie oszukuję. Czasem można czegoś nie powiedzieć, bo, e, bo po pierwsze potrzeba czasu na przykład do weryfikowania, do zweryfikowania jakichś faktów albo, e, albo przekonania siebie samego również do pewnego stanowiska. Natomiast e, szczerość jest niezbędna, a prawdomówność na pewno. Znaczy polityk, który kłamie, moim zdaniem dyskwalifikuje siebie.
No przecież wielu polityków kłamie, no nie oszukujmy się. Poza tym jest bardzo znany u polityków tak zwane owijanie w bawełnę. Pan kiedyś owijał w bawełnę?
To jest co innego, bo to jest ucieczka od odpowiedzi, natomiast polityk, który kłamie, dyskwalifikuje sam siebie. Ale mówimy teraz o, o, o poglądach, chyba bardziej niż o tych deklaracjach e, dotyczących boisk, szkół, ulic, e,
Tak, oczywiście.
kanalizacji czy innych zobowiązań. Jeżeli chodzi o poglądy, polityk, który zmienia poglądy, znaczy prawo do zmiany poglądów oczywiście każdy ma, natomiast takie lawirowanie, czyli częsta zmiana poglądów, no naprawdę dyskwalifikuje.
Panie pośle, jak to jest ze szczerością w, u polityków i w polityce? No przecież każdy polityk mówi, że jest ekstremalnie szczery, że zawsze mówi prawdę, a tymczasem widzimy, no, że nie zawsze tak jest. A był przykład piękny pana Chlebowskiego, kiedy do, no, do końca po prostu szedł w zaparte. Widać było, że mu ciekły, prawda, tej konferencji prasowej już absolutnie, prawie mu ściekły oczy i szedł zaparte.
Szczerość jest ważna, ale nie należy ją mylić z ekshibicjonizmem, prawda? To jest pierwsza rzecz. Generalnie szczerym opłaca się być, chociażby z tego powodu, że potem macie mniej haków, czy mniej różnych zbitek słownych z dwóch różnych wypowiedzi. Ta szczerość oczywiście czasami jest gdzieś tam ukrywana, czasami są jakieś przekłamania, ale generalnie szczerym opłaca się być.
Szczerość popłaca, natomiast nie wiem, jak jest w innych opcjach, wiem, jak jest w mojej partii, w Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Wydaje mi się, że zawsze uczciwiej jest przyznanie się do błędu i powiedzenie, dlaczego popełniliśmy błąd, a przede wszystkim najważniejsze jest wyciągnięcie wniosków i nauki z popełnionych błędów.
I tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie serwisu informacyjnego. Do widzenia.